Będą starali się zamazać to negatywne wrażenie z pierwszej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Piłkarze Pogoni Szczecin grają dzisiaj ważny mecz, pierwszy domowy mecz przed własną publicznością z Motorem Lublin i o tym meczu będziemy mówić po godzinie dziewiątej w Radiu Super F M.
Autopromocja.
Lato. Dzień dobry, lato. Super F M.
Poranek pełen słońca i dobrego nastroju. W piątek od siódmej do dziewiątej słuchajcie Dzień Dobry Lato. Zabieramy Was tam, gdzie wakacje już się dzieją. Program sponsoruje Sea and Forest Resort Międzyzdroje. Sea and Forest Resort, gdzie szum morza miesza się z szeptem lasu. Forest Resort. Wykorzystaj każdą chwilę.
Autopromocja. Reklama.
Hej, tu IKEA. Głodni wrażeń i klopsików? Wpadnijcie na rodzinne zakupy, a potem na obiad do naszej restauracji. Bo teraz w IKEA dzieci jedzą za złotówkę. Oferta trwa do trzydziestego pierwszego sierpnia. Regulamin na ikea kropka p l. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
My, pracownicy Agaty, zauważyliśmy ostatnio takiego nieśmiałego bruneta, który zerkał na meble kuchenne Kubik pasujące nawet do najtrudniejszych ścian, ale nie odważył się o te meble kuchenne zapytać.
To był szatyn.
A, panie szatynie, niech pan przyjdzie, opowiemy panu o nich.
A jest co opowiadać, bo teraz w Agacie w promocji na wszystkie produkty pięćdziesiąt złotych rabatu od razu za każde wydane pięćset złotych albo do trzydziestu rat zero procent ze spłatą od października. Tylko w Agacie, tylko do dziewiątego sierpnia. Szczegóły w sklepach i na agata meble kropka p l.
Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Jak sobota to...
Zrób zakupy za minimum sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i odbierz krem pistacjowy Maribel sto dziewięćdziesiąt gramów za złotówkę. Szczegóły oraz informacje o artykułach wyłączonych z akcji w regulaminie dostępnym w sklepach stacjonarnych w strefie kas, u asystenta kas samoobsługowych, a także na w w w kropka lidl kropka p l.
I po reklamie.
Jest dziewiąta. Wiadomości Super F M.
Po tragedii w Wielkopolsce obozy pod lupą kuratorów oświaty. Potem marszałek Sejmu o propozycji zamachu stanu i o dalszych losach szefa Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji.
Super F M. Wiadomości.
Marcin Krzemiński. Kuratorzy oświaty biorą pod lupę obozy